Mecz z PTPS-em to nie tylko walka o piątą pozycję, to także walka o przepustkę do europejskich pucharów. Siatkarkom z Wrocławia bardzo zależy na sukcesie, bowiem w dobrych nastrojach chcą zakończyć mimo wszystko raczej nieudany sezon. Niestety ostatnia batalia w rozgrywkach 2011-2012 nie rozpoczęła się dobrze. Gwardia przegrała u siebie, choć miała wiele okazji do tego, by ugrać nie tylko jedną partię. Inauguracyjnego seta po zaciętej końcówce wygrał zespół gości 27-25. Nasze nie wykorzystały trzech piłek setowych. Gospodynie się jednak niepowodzeniem nie podłamały, bo szybko wyrównały, zwyciężając drugą partię gładko do 13. Sytuacja w żeńskiej siatkówce często zmienia się w sposób nieprzewidywalny. Gdy kibice liczyli na kolejnego seta dla gospodyń, musieli przeżyć spore rozczarowanie. Ostatnie piłki trzeciej partii były emocjonujące. Niestety błąd popełniła nasza środkowa i wygrały przyjezdne 25-23. To bardzo pomogło zespołowi z Piły, a trochę zaszkodziło podopiecznym Rafała Błaszczyka. W czwartym secie zdecydowanie lepiej prezentowały się siatkarki PTPS-u. W końcówce uzyskały bardzo wyraźną przewagę 24-19. W tym jednak momencie pilanki stanęły, a nasze rozpoczęły pogoń. Zdobyły 4 punkty z rzędu. Niestety na tym się skończyło. PTPS wykorzystał piątą piłkę meczową i zwyciężył ostatnią partię w stosunku 25-23 i wygrał cały mecz 3-1. W rywalizacji do dwóch wygranych Piła prowadzi 1-0. Teraz gra przenosi się do hali PTPS-u. Jeżeli wrocławianki wciąż marzą o piątym miejscu, muszą tam dwa razy wygrać. Drugie spotkanie zostanie rozegrane w niedzielę, ewentualne trzecie w poniedziałek.